Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Dzisiaj w liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Ojca Pio. Nazywał się Francesco Forgione i urodził się w 1887 roku w wiosce Pietrelcina, niedaleko Benewentu w południowych Włoszech. Wstąpił do zakonu braci mniejszych, kapucynów w San Giovanni Rotondo w Apulii. Z największym duszpasterskim zaangażowaniem posługiwał wiernym przez duchowe kierownictwo, jednanie grzeszników z Bogiem i roztropną troskę o chorych i ubogich, służąc ludowi Bożemu w modlitwie i pokorze. Całkowicie upodobnił się poprzez cierpienie do Chrystusa ukrzyżowanego. Zakończył ziemską pielgrzymkę 23 września 1968 roku. Przez przyczynę świętego Ojca Pio powierzajmy Bogu nasze intencje. Ja modlę się za siostrę Alodię Sobolewską. Jest to msza święta gregoriańska. Ksiądz profesor Józef w intencji Panu Bogu wiadomej. Bracia i siostry, przepraszajmy teraz Boga za nasze grzechy, słabości i zaniedbania. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty świętego Ojca Pio obdarzyłeś szczególną łaską uczestnictwa w krzyżu Twojego Syna i przez Jego posługę ukazałeś wspaniałość Twego miłosierdzia. Spraw dzięki Jego wstawiennictwu, abyśmy trwale włączeni w cierpienia Chrystusa szczęśliwie doszli do chwały zmartwychwstania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Księgi Ezdrasza. Król perski Dariusz napisał do namiestników prowincji położonej na wschód od Eufratu. Pozwólcie namiestnikowi Żydów i starszyźnie żydowskiej pracować nad tym domem Bożym. Niech odbudują ten dom Boży na dawnym miejscu. Wydaje rozporządzenie, jak macie się odnosić do owej starszyzny żydowskiej przy budowie tego domu Bożego. Mianowicie z dochodów królewskich płynących z podatku Transeufratei dokładnie i bez przerwy mają być owym mężom wypłacane koszty. Ja, Dariusz, wydałem ten rozkaz. Niech będzie on dokładnie wykonany. A starszyzna żydowska budowała z powodzeniem dzięki proroctwu Aggeusza, proroka, i Zachariasza, syna Iddo, i doprowadzili budowę do skutku. Zgodnie z rozkazem Boga Izraela i z rozporządzeniem Cyrusa i Dariusza oraz Artakserksesa, króla perskiego. I dom ten był gotowy na 23 dzień miesiąca Adar. Był to rok szósty panowania króla Dariusza. I Izraelici, kapłani, lewici i reszta wysiedleńców radośnie obchodzili poświęcenie tego domu Bożego. I na poświęcenie tego domu Bożego ofiarowali 100 cielców, 200 baranów, 400 jagniąt, a jako ofiarę przebłagalną za całego Izraela 12 kozłów według liczby pokoleń izraelskich. I do służby Bożej w Jerozolimie ustanowili kapłanów według ich oddziałów, a lewitów według ich grup, zgodnie z przepisem Księgi Mojżeszowej. 14 dnia miesiąca pierwszego wysiedleńcy obchodzili Paschę. Lewici bowiem jak jeden mąż oczyścili się, wszyscy oni byli teraz czyści i zabili baranki na Paschę dla wszystkich wysiedleńców, dla braci swoich, kapłanów i dla siebie. Oto Słowo Boże.
Idźmy z radością na spotkanie Pana. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Do Niego wstępują pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustawiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Przyszli do Jezusa Jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z Tobą. Lecz on im odpowiedział: Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oto Słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Święty Ojciec Pio tak zjednoczył się z wolą Boga, że nawet na ciele został upodobniony do Jezusa przez stygmaty. Przez Jego wstawiennictwo wspólnie wołajmy do naszego Zbawiciela za całą rodzinę Kościoła Świętego, budowaną na Słowie Bożym, aby żyła i wypełniała wszystko, czego naucza Ewangelia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za powołanych do szczególnej służby Bożej kapłanów, siostry zakonne i braci, dziewice i wdowy konsekrowane, aby swoim całkowitym oddaniem wskazywali nam jakość przyszłego życia w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za rządzących w naszym państwie, aby zawsze opierali swoją służbę na kompetencjach i wyznawanych chrześcijańskich wartościach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za przeżywających rekolekcje, dni skupienia i inne ćwiczenia duchowe, Aby oddali się pod kierownictwo Ducha Świętego i umocnili się w swoim powołaniu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych członków naszych rodzin, naszej wspólnoty parafialnej. Polecajmy świętej pamięci siostrę Alodię i prośmy o to, aby stali się szczęśliwymi mieszkańcami nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I za nas samych szukających prawdziwego umocnienia w Eucharystii, która daje przedsmak nieba, aby Słowo Boże i Komunia Święta prowadziły nas pewną drogą do świętości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu Chryste, Ty uczysz nas, że świętości nie zdobywa się przez drogę na skróty i znajomości. Chcemy słuchać Twego słowa i wypełniać je i w ten sposób upodobnić się do Ciebie, zasłuchanego i wypełniającego wolę Ojca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Jedno nas tu zgromadziła miłość Chrystusa. Weselmy się w Nim i radujmy. Z pokorą szczerą miłujmy Boga. Z czystego serca miłujmy się nawzajem. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Skoro się wszyscy tu gromadzimy, strzeżmy się tego, co nas rozdziela. Niech ustaną wszystkie gniewy i spory, a pośrodku nas niech będzie Chrystus. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Módlcie się, bracia i siostry, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, przyjmij ofiarę Twojego ludu, którą składamy na Twoją chwałę w dzień świętego Ojca Pio i spraw, aby nam wyjednała wieczne zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem
W górę serca.
wznosimy
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
To godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i miłosierny Boże, świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Wielka jest tajemnica naszej wiary.
Ten chleb spożywa i pijemy z tego kielicha, głosimy śmierć Twoją, Oczekując Twego przyjścia.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym arcybiskupem Markiem, jego biskupami pomocniczymi oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Ojcem Pio i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze, wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z Tobą. Pokój z Tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. To Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Ciało Chrystusa niechaj mnie strzeże na życie wieczne. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam, w Nim moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam.
W nim moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam. W nim moja siła, nie jestem sam. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech przyjęty sakrament przygotuje nas do wiecznej radości, na którą święty Ojciec Pio zasłużył jako wierny szafarz sakramentu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Poczęła przez Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Oto ja, służebnica Pańska.
niech mi stanie słowa Twojego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkała między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Aby nieustannie Chrystusowi.
Módlmy się łaskę Twoją, prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, przez Jego mękę i krzyż, zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Za naszych zmarłych wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światło niech niestępne zaświeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu
My chcemy Boga, Panno Święta, usłysz naszych wołań głos. Miłości Bożej dźwigać pęta, to nasza chluba, to nasz los. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem.